Siemka.pl, cześć wam wszystkim. Wiecie co, taki króciutki przerywniczek między tymi wszystkimi filmami o czołgach, statkach i tak dalej. Mianowicie dzisiejsze zaćmienie częściowe słońca. Także no taki filmik no, kręcony na szybko telefonem, bo to tak można powiedzieć w terenie mnie złapało to zaćmienie słońca, także no ale coś tam widać. <laughs> Także okej, zapraszam do obejrzenia filmiku, kto nie zauważył dzisiaj zaćmienia słońca. Na razie, cześć.
Mamy zaćmienie słońca dzisiaj. Może uda mi się kręcić, kurczę, jak to wyglądało. Teraz zasłaniam kamerkę kliszą. Tak to wyglądało.